Za nami kolejna edycja kawiarenek dla seniorów. Co tym razem omawiano? Zapraszamy. Kawiarenki dla seniorów cieszą się ogromną popularnością. Tak było i ostatnim razem. We wtorek w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu spotkali się seniorzy, aby porozmawiać o zdrowym żywieniu. Całość została podzielona na część teoretyczną i praktyczną, a poprowadziła je pani Joanna z Banku Żywności imienia Jacka Kuronia. Uczestniczki dowiedziały się, jak komponować zdrowe posiłki i na co zwracać szczególną uwagę podczas zakupu produktów żywnościowych. Następnie w części praktycznej warsztatów przygotowano różnorodne zdrowe pasty, będące dodatkami do pieczywa. Kolejne kawiarenki już za dwa tygodnie, we wtorek dwudziestego szóstego marca o godzinie szesnastej w Goksirze.